Cześć! Witajcie na polach hodowli roślin Strzelce. W ubiegłym roku nie było nam dane spotkać się na Dniach Pola z wiadomych przyczyn. W tym roku też nie do końca wiadomo, jak sytuacja się potoczy. Dlatego wspólnie z firmą B A S F Polska przygotowaliśmy specjalnie dla Was cykl filmów pod hasłem Plonowanie na ekranie, który będzie nam opowiadał na temat wszystkich najważniejszych zaleceń agrotechnicznych związanych z prowadzeniem łanu zarówno zbóż, jak i rzepaku, a także przedstawimy Wam najistotniejsze informacje na temat różnic pomiędzy odmianami, tak abyście mogli finalnie uzyskać jak najwyższe plony bardzo dobrej jakości. Jeśli ten film spodobał Wam się, dajcie lajka. Jeśli macie jakiekolwiek uwagi i sugestie co do tego filmu, ewentualnie co chcielibyście zobaczyć w kolejnych odcinkach, piszcie w komentarzach pod filmem. Ja teraz zostawiam Was w rękach naszych ekspertów. Życzę miłego oglądania i do zobaczenia.
Dzień dobry Państwu, jesteśmy w hodowli roślin Strzelce. Znajdujemy się na poletkach doświadczalnych. Mamy w tym momencie końcówkę drugiej dekady kwietnia. Jak Państwo doskonale wiedzą, warunki pogodowe tej wiosny nas nie rozpieszczają. Wiosna jest opóźniona, chłodna, a to wszystko pociąga za sobą pewne pytania i wyzwania, jakie stają przed nami w obliczu uprawy chociażby rzepaku, na którym się znajdujemy. Proszę Państwa, jeśli chodzi o podstawowe rzeczy, które trzeba wykonać w najbliższym czasie, to przede wszystkim zabezpieczenie rzepaku przed chorobami, które występują na początku wegetacji. Tutaj mamy do czynienia głównie z suchą zgnilizną kapustnych, ale nie tylko. Chłodna pogoda, z którą mieliśmy do czynienia, a także relatywnie em, przekropny okres, pociągały za sobą fakt, że również na plantacjach może występować szara pleśń. To wszystko należy uwzględnić przy najbliższych pracach. Jeśli chodzi o nasze rekomendacje na najbliższy okres, B A S F poleca produkt Caryx, znany, sprawdzony na setkach tysięcy hektarów, który jest fungicydem z funkcją regulatora wzrostu. I tutaj może powstać pytanie, czy stosować regulatory wzrostu teraz, w połowie kwietnia, czy właściwie w drugiej połowie kwietnia, kiedy jest już dosyć późno. Odpowiedź może być tylko jedna. Regulatory wzrostu mają za zadanie ograniczyć dominację wierzchołkową pędu i spowodować, że rzepak będzie rozwijał się na boki, stworzyć coś na kształt takiego krzaku i to będzie decydowało o wysokim potencjale plonotwórczym danej odmiany.
Idealny moment na wykonanie zabiegu to moment strzelania rzepaku w pęd główny. Ten moment za chwilę nastanie na tych plantacjach, na których się znajdujemy i w najbliższym czasie taki zabieg litrem Caryxu powinien być wykonany. Dodatkowo bardzo istotna jest ochrona fungicydowa przeciwko chorobom, o których powiedziałem. Z tego względu Caryx nada się do tego idealnie, ponieważ zabezpieczy roślinę zarówno pod względem ochrony przed patogenami, jak i ograniczy tą dominację wierzchołkową, powodując, że boczne pędy będą silne i wyrównane.
Chciałbym powiedzieć kilka słów o odmianach, naszych odmianach pszenicy ozimej w kontekście czasookresu, w jakim się znajdujemy, czyli okres krytyczny dla rozwoju zbóż, w którym wykonujemy nawożenie, w którym wykonujemy pierwszą ochronę, pierwszy bądź drugi zabieg fungicydowy, w którym planu, planujemy albo będziemy wykonywali skracanie tychże zbóż. Ta faza rozwoju roślin jest kluczowa dla kształtowania plonu. To jest faza konstrukcyjna tego plonu, bo wiadomo, że za plon odpowiada e, biomasa. Następuje największy przyrost tej biomasy. E, e, decyduje się, jak i ile będzie, jakiej jakości i ile w łanie będziemy mieli kłosonośnych pędów. Decyduje się rozmiar liści, a rozmiar liści to, to przecież efektywność fotosyntezy. I dlatego zarówno zabiegi nawożenia, jak i skracania, jak i ochrony e, liści są kluczowe w tej fazie. Tak, aby ta faza konstrukcyjna przebiegała dla rośliny bezproblemowo, że ona była odpowiednio rozkrzewiona, o odpowiedniej powierzchni liści, żeby mogła mieć odpowiedni, odpowiednią efektywność fotosyntezy, która później skutkować będzie odpowiednią zawartością cukrów, które remobilizowane będą do ziarna. Będę mówił tutaj o pięciu naszych odmianach w tym kontekście, spróbując zróżnicować je w, w sposób genetyczny pod względem tych cech agrotechnicznych. Spotykamy się pierwszy raz na polu i chciałbym powiedzieć trochę o stanie tych odmian. Generalnie, jak wszyscy wiemy, przezimowanie w Polsce ze względu na dużą okrywę śniegową w większości kraju było bardzo dobre. Praktycznie nie ma różnic odmianowych i te odmiany, które, o których mówimy, czyli Euforia, Impresja, Wilejka, Opoka czy Venecja, przezimowały w sposób bardzo dobry. Jest to związane z ich genetyczną tolerancją na wymarzanie. W niektórych regionach kraju mogliśmy zaobserwować zróżnicowanie związane z występowaniem dużej okrywy śniegowej, e, czyli porażenia później przez pałecznicę czy grzyba Microchondrium nivale, zwane popularnie pleśnią e, zbóż. E, tutaj spośród tych odmian e, możemy wyróżnić, że bardzo dob-, dobrze, praktycznie nie ma żadnych objawów pleśni zbóż na odmiany, na odmianie Impresja, Opoka, e, Euforia. One tutaj bardzo dobrze się zachowują pod tym względem. Analizując stan zbóż po zimie, e, musimy uwzględnić e, genetyczną tolerancję na e, chlorotoluron, na ten zabieg e, zwalczający chwasty jednoliścienne, szczególnie miotłę w zbożach. E, I tutaj te odmiany charakteryzują się genetyczną tolerancją, to znaczy tolerują ten zabieg i nie mamy z nimi żadnego problemu po zastosowaniu tego środka chemicznego. Będziemy mogli zobaczyć przykłady, gdzie ten chlorotoluron źle działa na, na, na stan i kondycję roślin. Tak jak już mówiłem, jesteśmy w kluczowym okresie, czyli koniec fazy krzewienia, początek fazy strzelania w źdźbło. I tutaj większość z nas lub, lub, lub w tej chwili w sposób bieżący zastosowana zostanie dawka dru-, druga nawożenia azotowego w formie pogłównej. I jeśli chodzi o zarządzanie tymi odmianami, wiadomo, że to jest kluczowa dawka, decydująca w dużej mierze o plonie. Ta dawka, jak wiadomo, decyduje o dalszym utrzymywaniu tych kłosów, decyduje o biomasie tej rośliny, tych roślin, bo pamiętajmy, że żeby uzyskać jak najbardziej optymalny plon, oczywiście on będzie warunkowany przez zasoby deszczu, on będzie warunkowany efektywnością fotosyntezy, czyli nasłonecznieniem, dostępnością składników pokarmowych, ale celując w te dziewięć dziesięć ton, powinniśmy mieć łan około czterystu pięćdziesięciu do czterystu siedemdziesięciu dorodnych kłosów.
liczbę ziarniaków około czterdziestu ośmiu, przy masie tysiąca czterdzieści pięć czterdzieści osiem wychodzi nam plonowanie około dziewięciu do dziesięciu ton. I w, i przy optymalnych warunkach pogodowych, przy tych odmianach to jest jak najbardziej możliwe. Jeśli chodzi o to nawożenie, rośliny w tej fazie głównie ukorzenione są do głębokości dwudziestu, maksymalnie trzydziestu centymetrów. Musimy pamiętać, żeby ten odstęp pomiędzy pierwszą dawką nawożenia azotowego a drugą w tej chwili nie był zbyt duży, e, tak żeby ten azot był dostępny w warstwie korzeniowej. Jeśli chodzi o te odmiany, to myślę, że można je nawozić w dosyć uniwersalny sposób, ale jeśli ktoś ma większy areał uprawy i chce zróżnicować to terminy nawożenia azotowego, wtedy najpóźniej można w tej chwili zastosować nawożenie na odmianie Wilejka, która z, ze względu na to, że jest bardzo zimotrwała, startuje trochę później tą wiosną. Ten, ten, ten przyrost tej masy zielonej, te, tego źdźbła jest najpóźniejszy spośród tych odmian, dlatego tutaj można trochę, trochę opóźnić to nawożenie. Ten późniejszy start jest związany z jej wyjątkową zimotrwałością i ona później jest mniej wrażliwa na te przymrozki, które występują w kwietniu i w maju. W tej chwili kluczową e, funkcją czy kluczowym zabiegiem jest skracanie roślin. Ten zabieg najczęściej wykonujemy właśnie w tej fazie, czyli w terminie, gdy dla, dla terminu dla centralnej Polski to jest termin agrotechniczny siewu koniec września, początek października. W tej chwili większość odmian ma już pierwsze kolanko. To, to ten zabieg powinien być stosowany właśnie w tej chwili. Najwcześniejszą, najszybciej rosnącą odmianą z naszej palety pszenicy jest odmiana Venecja, później odmiana Euforia i Impresja. I właśnie dla nich zalecane są w tej chwili te zabiegi. Jeśli chodzi o skracanie w zakresie dawek, to największą dawkę powinniśmy zastosować dla odmiany Wilejka. Oczywiście ta dawka jest uzależniona od gospodarstwa, od przedplonu, od wysokości nawożenia azotowego, ale jednak powinniśmy bardziej przypilnować odmianę Wilejka. Odmiana Euforia, Impresja są bardzo odporne na wyleganie. Tutaj możemy zastanowić się nad zmniejszeniem tej dawki antywylegacza.
W tej chwili obserwując, e, zbierając informacje z różnych części kraju, obserwujemy bardzo silne porażenie w tej chwili septoriozą liści, e, mączniakiem. E, Miejscowo są, jest widoczna rdza brunatna i ten zabieg T jeden w tej chwili jest kluczowy. Jeśli chodzi o tolerancję naszych odmian na wyżej wymienione, wcześniej wymienione choroby, to myślę, że najbardziej zdrową odmianą jest odmiana Impresja, odmiana Euforia, jeśli chodzi pod, pod względem e, septoriozy e, czy rdzy brunatnej w tej fazie. E, e, oczywiście ten zabieg powoduje nam e, e, regulację problemu związaną z łamliwością podstawy źdźbła i e, e, w zależności od przedplonu, w zależności od terminu siewu e, powinniśmy zwrócić szczególną uwagę na tą chorobę, ale myślę, że nasze odmiany, w szczególności Euforia, w szczególności Venecja czy Opoka, bardzo dobrze zachowują się pod tym względem i tolerują występowanie tej choroby.
Znajdujemy się w tym momencie na plantacji zbóż, za nami odmiana Euforia. Proszę Państwa, jeśli chodzi o to, co przed nami, to przede wszystkim zabiegi, które stanowią pewien fundament do tego, żeby budować odpowiedni plon. Mam tu na myśli konkretnie pierwsze zabiegi fungicydowe oraz zabiegi regulacji wzrostu. I wiem, że ten temat zwykle jest dla Państwa bardzo interesujący. Jeśli cofniemy się pamięcią do tyłu, za nami jest okres bardzo chłodnej pogody, przekropnej, która powodowała, że istniały trudności z wykonywaniem zabiegów regulacji wzrostu. Jak do tego zagadnienia podejść w odpowiednim, w odpowiedni sposób? Proszę Państwa, jeśli chodzi o regulację wzrostu, kluczowe jest tak naprawdę trafienie w odpowiedni moment z zabiegiem. W tym momencie wcześnie siane plantacje zbóż są w fazie B B C H trzydzieści trzydzieści jeden, czyli zaczynają strzelać w źdźbło. A to determinuje fakt, że jest to idealny moment na wykonanie zabiegów regulacji wzrostu. Ale co w sytuacji, kiedy w dalszym ciągu przed nami zapowiadane spadki temperatur i potencjalne trudności z wykonaniem takiego zabiegu? Proszę Państwa, firma B A S F ma na to rozwiązanie. Rekomendujemy produkt Medax Max, który dzięki zawartości dwóch substancji czynnych działa niezależnie od pogody. To znaczy produkt będzie skuteczny zarówno w temperaturze pięciu stopni, jak i w temperaturze dwudziestu pięciu stopni. Ten Okno aplikacji jest naprawdę bardzo szerokie. Z kolei jeżeli chodzi o warunki pogodowe, które powinny zaistnieć do tego, żeby zabieg regulacji wzrostu był najbardziej efektywny, większość produktów, szczególnie opartych o czysty trineksapak etylu, potrzebuje do swojej aktywacji operacji słońca. Dzisiaj mamy piękną pogodę, natomiast nie zawsze takie warunki się nam trafią. Z tego względu B A S F ma drugą substancję w produ-, w produkcie Medax Max, konkretnie proheksadion wapnia, który umożliwia skuteczne działanie również w pochmurne dni. To wszystko jest bardzo istotne, jeżeli chodzi o ostateczny sukces, który chcą Państwo osiągnąć. Proszę Państwa, przed nami również wybór, jak i stosowanie pierwszych zabiegów fungicydowych, które stanowią bazę do przyszłego plonowania. Jeśli chodzi o wybór zabiegów fungicydowych w zbożach, możemy rozróżnić dwie sytuacje. Pierwsza jest taka, że gospodarujecie Państwo na glebach, które pozwalają na osiągnięcie plonów powyżej ośmiu ton. Tutaj zwykle myślę o pszenicy, dlatego że na tak dobrych glebach zwykle uprawiana jest pszenica. W tym przypadku firma B A S F rekomenduje nowe rozwiązanie, które zadebiutowało w ubiegłym roku, oparte o zupełnie nową substancję aktywną, a jak Państwo wiedzą, nie jest to standardem obecnie na rynku. Raczej mamy tendencję do zubożenia tych, tego portfolio substancji aktywnych, które są dostępne. W przypadku RevyFlexu, bo o tym produkcie mówię, mamy do czynienia z produktem trzysubstancjowym, w pełni zwalczającym wszystkie patogeny początku okresu wegetacji, takie jak choroby podstawy źdźbła, i tutaj myślę przede wszystkim o łamliwości podstawy źdźbła, e, mączniak prawdziwy zbóż i traw, septorioza paskowana liści, a także rdze, rdze brunatna czy rdza żółta oraz w przypadku jęczmienia na przykład plamistość siatkowa czy rynchosporioza. Proszę Państwa, RevyFlex odznacza się jedną charakterystyczną cechą wyróżniającą go od innych fungicydów na rynku. Mianowicie działa już od pięciu stopni Celsjusza. Nie ma na rynku produktów opartych o triazole, które działałyby już w takiej temperaturze. To jest absolutnie rzecz unikalna. Kolejny element to długość działania. Zwykle fungicydy działają dwadzieścia kilka do trzydziestu kilku dni, jeżeli są wysokiej klasy. W przypadku RevyFlexu B A S F dysponuje badaniami, które pokazują, że produkt działa do pięćdziesięciu dni w odniesieniu do septoriozy paskowanej liści. To jest bardzo dobry wybór, jeżeli ma-, prowadzicie Państwo swoje plantacje na wysoki plon. Nasza rekomendacja to jeden litr produktu Revicare i pół litra produktu Flexity sprzedawane w paku na dziesięć hektarów. Z kolei druga sytuacja, jeżeli macie Państwo zboża o nieco mniejszym potencjale plonowania, ze względu chociażby na warunki glebowe i szukacie ochrony dobrej, ale bardziej budżetowej. W tym przypadku B A S F rekomenduje Duet na start.
Nazwa tego produktu nawiązuje do znanego rozwiązania, które pewnie Państwo znali, Duet Star. Natomiast jest to produkt, który jest nowością na polskim rynku, oparty również o trzy substancje aktywne, ale sprzedawany w bardzo dobrej cenie. W tym przypadku zachęcamy do wyboru tego rozwiązania i pytanie w dystrybucji właśnie o ten produkt. Zapraszam.